Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku Raka na czerwiec dwa tysiące dwudziestego piątego. Wisielec oznacza, że na swoją sytuację spoglądacie jakby z jednego punktu widzenia. Dobrze by było spojrzeć z szerszej perspektywy, z innej perspektywy, z innego punktu widzenia, tak jakby z innej strony, z wyższego punktu widzenia, z wyższej perspektywy, czyli chodzi o to, abyście dostrzegli więcej niż do tej pory dostrzegacie. Bo wam się wydaje, że tu jest jakieś zawieszenie, że się nic nie dzieje, że nie ma potencjałów, a jeżeli spojrzycie z wyższej perspektywy, to wy zobaczycie więcej potencjałów i o to właśnie chodzi. Możliwe, że trzeba będzie spojrzeć z punktu widzenia innej osoby albo innych osób, to też może pomóc. Ale tutaj już widzę kartę szansy, czyli to, czego tam nie widzieliście. No właśnie, bo jest zachęta, żeby spojrzeć z innej strony. Jak wy spojrzycie z innej strony, no to już wy dostrzeżecie ten potencjał. Bo on się pokazuje tu w drugiej kolejności jakby, czyli nie od razu go dostrzegacie, ale jak już spojrzycie, tak jak mówiłam, czyli z wyższej perspektywy, to wy dostrzeżecie ten nowy potencjał, który może zrealizować się w materii. Co to może być? Może być możliwość sprzedaży starego mieszkania, kupna nowego, ale to tylko przykład jest. To nie znaczy, że wszyscy mają sprzedawać. To jest tylko przykład. Możecie sprzedać stary samochód, kupić nowy, albo kupić jakiś nowy sprzęt A G D, czy sprzęt komputerowy, czy tam jeszcze jakiś. A może coś drobniejszego, a może meble, może jakiś właśnie remont, coś takiego. Coś do domu może być na przykład, ale może być to związane z pracą też zawodową, czyli może tu nastąpić podpisywanie umów, czyli albo dostaniecie nową pracę, albo mm, nowe zlecenie możecie dostać, może być to umowa o dzieło, coś, coś nowego, co, co wróży dobrze, jeśli chodzi o sprawy materialne, yy, możliwości finansowania. Z czegoś nie jesteście tu zadowoleni, ale czyja to wina? No, czyja to wina? Potencjały są, osoby sprzyjające są, w pobliżu, dodajmy. Ale wy nie jesteście zadowoleni, czyli no ten powód jest w was. No czasami trzeba, trzeba to zauważyć, że powody do niezadowolenia no bardzo często są w nas. To nie, że, że jakaś sytuacja jest beznadziejna, bo tam sytuacja jest obiecująca, ale wy tu z czegoś, no coś wam się nie podoba, kręcicie nosem. Może kręcicie nosem na towarzystwo tej osoby, ale przecież jest to osoba sprzyjająca, przypomnę, więc to To takie troszkę niesprawiedliwe, <laughs> bo tu osoba dobrze wam życzy, jest pomocna albo chce być pomocna, ale wy odrzucacie tą jej pomoc, tą jej życzliwość. No to takie trochę przykre dla tej osoby. No ale są też potencjały. Już nie będę się czepiać tej osoby i, i waszych relacji, ale są też potencjały, na które wy w ogóle nie patrzycie. I chodzi o to, żebyście wreszcie spojrzeli i zobaczyli i wykorzystali. No a tu nadal się pojawia ten wątek nowej pracy, to co ja tam wcześniej mówiłam. Jest, to jest to, tak? Jest możliwość podpisywania umów, czy jakiejś nowej pracy zawodowej, czy niezawodowej, bo też y, może to być związane z jakimś waszym hobby. Hobby czy hobby? <laughs> Ja nigdy nie wiem, czy się mówi hobby czy hobby. Niech mi ktoś tam napisze w komentarzu. Więc jest możliwość wykonywania takiej pracy, którą wy będziecie lubić i to jest bardzo fajne. Czyli zgodna praca z waszym zamiłowaniem albo jakieś inne działanie. Tu jest też opcja taka, że może niektó- niektórzy będą chcieli się doszkolić, czyli poszerzyć swoje kompetencje i to będzie też dobrze wróżyło na przyszłość, bo lepszą pracę możecie dostać, a, ale tu już się pojawia w zasadzie ta nowa oferta pracy, więc to, to wszystko się wiąże. Czyli to, jeszcze raz przypomnę, to poszerzanie kompetencji wiąże się z tą nową pracą tutaj. Teraz co, co dalej? Królowa buław, no bardzo dobra energia. To są wysokie wibracje. Komuś może się wydawać, że może jesteście zarozumiali, bo może zadzieracie nosa, ale wy tu po prostu jesteście zadowoleni z siebie, ze swojego życia. Macie takie pewne poczucie atrakcyjności, ale to nie musi się wiązać z zadzieraniem nosa, tylko po prostu no, wiecie, czego chcecie, robicie to, co chcecie. Tu już jest pełnia zadowolenia. Tam jest dopiero jakiś taki początek czegoś, nowego działania jakiegoś. Tu jest działanie, ale już na dalszym etapie, czyli już tutaj jest, no jesteście w pełni zadowoleni, że robicie to, co chcecie. Co jeszcze? Jesteście przez otoczenie, przez otoczenie postrzegani jako osoba atrakcyjna, jako osoba silna, silna osobowość. Odwaga tu jest też. Dobrze. Król mieczy. Jakaś sprawa do załatwienia. Może to być sprawa urzędowa, może być sądowa, czyli może to być prawnik, ale może też być lekarz, czyli może będziecie potrzebować decyzji z urzędu lub od lekarza, może jakieś zaświadczenie. Zresztą zobaczę, jaka tam jest dalsza karta, żebym ja tu się za... No, troszeczkę ciężkości jest, czyli to tak od razu nie załatwicie może tej sprawy tak w pięć minut i nie, może nie będzie to takie lekkie, bo jest tu jakaś ciężkość, tak? Ta ciężkość może, może być też związana z, z nadmiarem obowiązków. Także to nie tylko, że ciężko się sprawy załatwia w urzędzie, ale obowiązki też przytłaczają was. No ale tutaj przypomnę, że tu jest załatwianie sprawy urzędowej lub sądowej lub medycznej, czyli odwiedziny u lekarza lub prawnika lub w urzędzie.
No tu jeszcze przypomnę to, co często mówię, że tu przydałoby się spojrzeć na sytuację racjonalnie, nie emocjonalnie, dlatego że emocje tu będą bardzo przeszkadzały, nie pomogą. No i tutaj ten nadmiar spraw na głowie, nadmiar obowiązków, no też wam tutaj dobrze nie robi, tutaj was też męczy, że tak powiem, czyli tutaj dobrze by było zrzucić z siebie część ciężaru, który dźwigacie, bo za dużo tego ciężaru tutaj jest. Za dużo chcecie naraz udźwignąć, a to się nie da, przynajmniej nie w tym samym czasie. Albo rozłożyć ten ciężar na raty, albo może dla kogoś innego, niech ktoś inny też pomoże, może ktoś z rodziny. Także, yy, ale tu siły do Was wracają, czyli po tym takim trochę wyczerpaniu, no bo tu jest ten nadmiar obowiązków i zadań, po tym wszystkim siły do Was wracają, czyli i zdrowie tu powinno się poprawić, i, i więcej sił witalnych. Jest też odwaga, czyli macie odwagę robić to, co Wy chcecie. A właśnie, bo tam już było coś takiego. Było, było, odwaga była. Czyli macie odwagę i robicie to, co chcecie. Nie tylko, że macie odwagę i koniec na tym. Lenistwa nie ma, bo tu robicie to, co chcecie, czyli no cokolwiek, jakie macie zamierzenia, czy jakieś marzenia, to jesteście w stanie, jesteście w stanie zawojować świat, bo macie dwie takie silne energie. Czy tam więc jeszcze nie było? O, jeszcze bym musiała tam popatrzeć, co tam jeszcze było. Mm, no tutaj macie też te możliwości. Dobra, to nie będę się już tam za dużo cofać. Możliwości są i wy macie siły, macie odwagę. Mm, tylko nie wiecie, w którą stronę. <laughs> Ha, ha, ha. Czyli chcecie, wiecie, co chcecie osiągnąć. Tutaj macie cel jasno określony, ale nie wiecie, którą metodą byłoby lepiej to, czy łatwiej osiągnąć, która metoda byłaby lepsza, która droga byłaby, byłaby lepsza, szybsza, może łatwiejsza, a może bardziej skuteczna, bo to, że droga jest łatwa, to nie znaczy, że jest skuteczna, to wiadomo, więc tutaj trzeba rzeczywiście się zastanowić, którymi metodami działać, żeby osiągnąć to, co wy chcecie, bo siły macie dosyć, siły i odwagi macie dosyć, tylko po prostu decyzję trzeba podjąć, w którą stronę iść, albo jaką metodą właśnie, właśnie jaką metodą działać, bo to jest jednak karta działania, tylko trzeba podjąć decyzję. I teraz tu macie umiarkowanie. To nie jest tak, że się nic nie dzieje i jest nudno, bo tak się niektórym może kojarzyć ta karta, że aha, jak umiarkowanie, no to właściwie co się dzieje? No nie wiadomo, co się dzieje, bo tu, tu tak wyglądacie, jakbyście mm, tańczyli, płynęli, No bardziej na taniec to jest tu akurat pokazane, bardziej na taniec to wygląda, ale płyniecie przez życie, ale w sposób harmonijny i to jest warte podkreślenia, że ta harmonia wam tu bardzo pomaga, jest czynnikiem sprzyjającym, równowaga, czyli osiągacie stan równowagi, to wam pomaga. Być może jest hałas, bo tam w, w sąsiedztwie są różne prace trwają, także być może jest tutaj hałas słyszalny. No może postaram się głośniej mówić, ale ym, no nie mam kiedy nagrywać właśnie i to jest ten, ten problem. Ym, więc cóż, ale wy jesteście w równowadze. Nawet jeżeli ja w tej chwili nie jestem w równowadze, bo słyszę hałas, no to, to wy akurat tu w równowadze będziecie i to wam pomoże, bo tu tak będziecie płynąć na falach życia, to będzie wam się lekko płynęło. Ta lekkość jest tu godna podkreślenia. No i nadal płyniecie na falach życia, ale tu znowu bardziej intensywnie. No to, to już któryś raz ta energia, znaczy ja nie mówię, że to są te same karty, bo to są trzy różne karty, ale ta energia takiej witalności i ożywienia i zmian, chęci zmian, to ona się tutaj powtarza. Tak, także odwaga, towarzyskość, towarzyskość, możecie poznawać nowe osoby, możecie zmieniać miejsce pobytu, czyli nie, no niekoniecznie musicie zmienić miejsce zamieszkania, ale na jakiś czas możecie zmienić miejsce pobytu, czyli jakiś pobyt w hotelu albo gdzieś. No tu jest takie przemieszczanie się, jest dużo zmian, dużo poznawania nowych sytuacji, ale jest też dużo radości. Um, no też dużo ognia jest w sumie, bo i tu, i tu, czyli namiętność też może być. Bardzo taka radosna energia i to po, nie po raz pierwszy. Tu jest bardziej może spokojnie i stabilnie, czyli już nie takie siup-zdziób, można powiedzieć. Może tej namiętności tu już tak nie widać bardzo, ale za to widać, że dobrze wam się wiedzie, czyli jesteście spełnieni, czy to w pracy, czy w domu. Czy jako ojciec, czy jako matka, czy jako biznesmen, czy bizneswoman, czy, czy jako dziadek, bo to jest też głowa rodu pokazana. Jeżeli jako kobieta jesteście taką no, mocną, mocną energią, a, a raczej jesteście, bo to się pokazywało, no to też możecie być głową rodu. To nie jest tak powiedziane, że to musi być facet głową rodu i takim, co ma najwięcej do powiedzenia, bo wy tu macie autorytet i to się liczy, macie doświadczenie i to też się liczy. Jedno i drugie liczy się i jest ze sobą powiązane. Czyli ponieważ macie doświadczenie, to z waszym głosem się tu ludzie liczą, czy to w rodzinie, czy w waszej firmie, gdzie pracujecie. No i wasze oczywiście potrzeby są zaspokojone, zarówno materialne, jak i rodzinne. Oferta miłości. No proszę, no to by bardzo tu pasowało do tej namiętności. Jest namiętność i jakaś oferta miłości. Oferta randki może być, może być oferta wspólnie spędzonego czasu gdziekolwiek. No, wakacje będą sprzyjały widocznie takim nowym znajomościom. Co jeszcze? Może być to oferta też czegoś innego, czyli niekoniecznie wszyscy muszą mieć ofertę miłości, niektórzy mogą mieć inną ofertę, ale jest to oferta, która powoduje radość, zadowolenie. Jest to oferta, którą, no, na którą warto spojrzeć, wziąć pod uwagę oczywiście. Nikt nie mówi, że musicie się żenić, ale czy, czy wychodzić za mąż, ale tutaj możliwość zaręczyn też jest. Też jest. Oczywiście to nie znaczy, że wszyscy będą się zaręczać, ja tylko mówię, jakie są ogólnie potencjały. W ogóle karty po- pokazują potencjały, więc ja bym radziła tak je potraktować troszkę lżej, nie przywiązywać się do tego, że, że coś tam musi być. No tu akurat nie było jakichś strasznych rzeczy, ale niektórzy tam mają wieżę czy coś. Tu akurat nie było wieży. Ale to już ludzie zaraz panikują, że ojej, coś strasznego się stanie, a to wcale nie musi się nic stać. Wszystko zależy od waszego nastawienia, które nie zawsze jest idealne, bo tu akurat było pokazane, że wasze nastawienie przez chwilę nie było takie jak trzeba i dlatego tu jest takie smęcenie pokazane. Ale tu ogólnie były dobre karty. I teraz przesłanie. Każda porażka jest szansą, by spróbować jeszcze raz. Jest tam, no tak, jest tu porażka. Wy to odbieracie jako porażkę. To nie znaczy, że to była porażka, ale wy odbieracie jakąś sytuację swoją życiową czy zawodową jako porażkę, że niby coś tam wam się nie udało, że coś było nie tak, jakbyście chcieli. Ale to wy tak uważacie. Natomiast ta sytuacja, ta porażka, jak ją nazywacie, jest szansą, by spróbować jeszcze raz. Czyli, no a tym bardziej, że potencjały tu są na tej karcie wyraźnie zaznaczone. Więc to jest to szansa, by spróbować jeszcze raz, tylko mądrzej, lepiej, no z innej perspektywy patrzeć, też tam było, że z innej perspektywy spojrzeć. Yy, inaczej, inaczej trzeba coś zadziałać i wtedy możecie być zadowoleni. Wy tu jesteście niezadowoleni, bo patrzyliście z jednej perspektywy na coś, albo no, jakiejś jednej metody się trzymaliście kurczowo, może nie tej metody, co trzeba, a może nie tej osoby, co trzeba, a, a przecież jest tu osoba pokazana życzliwa w waszym otoczeniu, może właśnie na tę osobę nie zwracaliście uwagi, a była to osoba, która mogła wam pomóc lub poradzić, bo niektóre osoby mają intuicję, więc może to była taka osoba z intuicją właśnie, kto wie. W każdym razie jakaś osoba życzliwa. Jeszcze raz i, i, i będę kończyć. Każda porażka jest szansą, by spróbować jeszcze raz, tylko mądrzej. Zdrówka, do usłyszenia.